W dzisiejszych czasach młodzież woli pójść do kina niż do teatru. Przecież teatr to podstawa aktorstwa, a bez niego nie byłoby filmu. Może warto by się nim zainteresować? Czym jest dla Pani teatr?
Teatr dla mnie jest spotkaniem widza z aktorem. Teatr jest też opowieścią o świecie za pomocą wyobraźni.
Prowadzi Pani zajęcia teatralne dla dzieci. Uważa Pani, że dzieci powinny zaczynać przygodę z aktorstwem, czy poczekać do wieku dojrzalszego?
Myślę, że powinny zaczynać od najwcześniejszych lat przygodę z aktorstwem, ale myślę, że spotkanie z teatrem to nie tylko udział w zajęciach, to też czytanie książek od najmłodszych lat, oglądanie ciekawych filmów, teatru, wychodzenie nawet z rodzicami na spacer. Myślę, że teatrowi służy wyobraźnia i nad wyobraźnią możemy pracować od najmłodszych lat.
Czy te zajęcia spełniają Pani oczekiwania?
Oczywiście bardzo lubię pracować z młodzieżą. Jesteśmy ze sobą drugi rok. Myślę, że dobrze się bawimy, prawda?
A Pani jaką rozrywkę woli? Kino czy teatr?
Myślę, że nie trzeba rozgraniczać. Bardzo lubię kino, bardzo lubię teatr i bardzo lubię książki.
Czy po roku chodzenia na te zajęcia wyobrażacie sobie koniec przygody z aktorstwem?
Nie mam pojęcia, chodzę 2 lata.
Nie. Nie. Zupełnie nie.
Raczej nie.
Myślę, że bardzo ciężko byłoby mi zakończyć przygodę z teatrem.
Jak znalazłyście się tutaj?
Bardzo zainteresowały mnie plakaty o różnych teatralnych zajęciach i postanowiłam się zapisać.
Moja koleżanka powiedziała mi o tym kółku i bardzo się zainteresowała.
Czy macie plany na przyszłość związane z aktorstwem? Chcielibyście zostać aktorami w przyszłości?
Nie mam pojęcia, nie myślę o przyszłości, teraz się liczy tylko teraźniejszość.
Też nie myślę o przyszłości.
Raczej nie, ja chodzę bardziej rozrywkowo, nie wiążę z tym żadnej przyszłości.
No, tak właściwie moim największym marzeniem jest zostać aktorką w przyszłości.
Ja nie wiem. Ja bardzo bym chciała, ale nie wiem, czy by się to udało. Także bardzo bym chciała zostać aktorką. Bardzo bym chciała zostać aktorką.
Na razie nie mam żadnych planów na przyszłość.
Do końca nie wiem, czy bym chciała.
Czym jest dla Was teatr i dlaczego przychodzicie na te zajęcia?
Myślę, że jest to oderwanie od codzienności i tak naprawdę przedstawianie jakiegoś innego świata.
Przedstawienie innego świata.
No, na pewno miłe spędzenie czasu ze znajomymi i przychodzę tutaj po prostu dlatego, że mogę się spotkać z różnymi znajomymi i rozwiązujemy różne zadania.
Myślę, że teatr jest taką jakby otworzeniem wyobraźni, tylko że na scenie i można wtedy zaprezentować swoje wszystkie historie na przykład, albo opowiadania, o których na przykład marzymy, albo bardzo chcielibyśmy kiedyś to zrobić.
Jest fajnie i ciekawie. Są fajne scenki i to wszystko.
Ja się tutaj podpisuję pod tym, co powiedziała Kinga, ale także nie wyobrażam sobie teatru. Jakby nie było teatru, taki teatr to jest taka cząstka mnie.
Myślę, że teatr jest moją pasją.
Teatr jest dla mnie związany z różnymi wymysłami, pokazywaniem tego na scenie.
Jest bardzo ciekawie, bardzo lubię grać w różnych sztukach. Myślę, że tutaj wszyscy też.
Jest bardzo ciekawie i robimy różne ciekawe rzeczy.
Cieszę się, że przychodzicie na te zajęcia i rozwijacie swoje pasje i umiejętności.